Chociaż z perspektywy meczu taki wynik wydaje się sprawiedliwy, to mając taką sytuację w końcówce meczu, to troszeczkę mały niedosyt zostaje, że jednak nie udało się dzisiaj wygrać tego spotkania.
To prawda, czujemy niedosyt, bo nie czuliśmy się wcale gorsi od Rakowa, lidera pierwszej ligi i tak naprawdę mogliśmy pokusić się o zwycięstwo, 3 punkty, które by nam znacznie pomogły w tabeli, byśmy się odbili troszkę. Ale to nic, to spotkanie to jest na pewno bardzo pozytywna rzecz i dobry znak, że wykonujemy fajną pracę i idzie to do przodu.
No dzisiaj ty wracasz do składu. Chyba możesz ten występ zaliczyć na plus, bo naprawdę wyglądałeś dobrze w tym meczu.
Tak, dobrze się czułem, fajnie wrócić i zagrać od razu od pierwszej minuty. Fajnie, cieszę się, że trener daje mi szansę, jestem za to bardzo wdzięczny. No i jestem zadowolony ogólnie z tego występu i wynik tak samo z liderem 2-2 nie jest najgorszym wynikiem.
No ale teraz troszeczkę przerwy świątecznej, ale nie odkładamy za długo broni, bo już niedługo mamy spotkanie z GKS-em Jastrzębie, a później Chojniczanka Chojnice. Chyba takiej Bytovii jak dzisiaj chcemy oglądać w tych najbliższych meczach.
Tak, jak najbardziej. Myślę, że w tych dwóch spotkaniach na pewno możemy się pokusić o nawet 6 punktów, bo są to zespoły w naszym zasięgu, a po dzisiejszym spotkaniu, tak pozytywnym spotkaniu i fajnym wynikiem, jesteśmy na pewno do tego zdolni i pokusimy się o 2 zwycięstwa w przyszłych spotkaniach.
A jeszcze wracając na moment do tego twojej nieobecności w ostatnich meczach, jak się czujesz obecnie w tym meczu, jak się czułeś?
Dobrze się czułem, nic mi nie dolega już, czuję się dobrze. Fizycznie tak samo wracam do dyspozycji takiej, jaka powinna być i oby tak dalej.